Hej wszystkim, z tej strony ja, Kolna. Wiecie, kim ja jestem, bo wiecie, na jakim kanale oglądacie. A więc no. Um, wystarczył jeden komentarz w sumie do nawrócenia. Dawno tej serii nie było. Poza tym nie wiem w sumie. Um, usunęły mi się znowu wszystkie światy. Tak jak kiedyś. Chyba Minecraft po prostu mnie nienawidzi. Ale nie wiem. Dawno też nie grałem. Co jest? On mnie na stówę nienawidzi. Idę do przodu, ruszam się do tyłu. Dawaj to. Nie no, ona ma jedną kratkę. Poległa. Dobra. Cyk. Cyk. Może jakiś dom trzeba zbudować. Tylko wtedy miałem taki domek na górce z schodkami, a teraz nie wiem, treehouse zbudujemy. Nie wiem, na przykład na którym drzewie byśmy mogli. Przecież ja wiem, jak się umieszcza przedmioty. Co wy szurnięci jesteście? Wiem, jak to się umieszcza. Tylko szukam miejscówki na dom. Nie wiem, na piasku zbuduję. Co? Dobra. Chciałem w ogóle wam bardzo podziękować, bo zdobyłem sto trzydzieści subów, a jeszcze niedawno miałem siedemdziesiąt cztery, sześćdziesiąt cztery, więc mocno podbiliśmy, bo aż sześćdziesiąt subów zdobyłem.
Zastanawiam się, czy taki mały domek na razie zbudować, chyba mały. I cyk. I cyk. Cyk. I cyk. No owca. No dawaj. Matko, obracanie kamery na telefonie to jest koszmar jakiś. Dobra, idziemy po brzozę. Gdzie jest brzoza? Dobra. Go, go, Power Ranger. Dobra, gdzie jest brzoza? Tam była brzoza. Tam jest jakaś chyba pewnie brzoza. Tutaj jest biom brzoza. O owcach od razu to sobie najpierw po owce pójdziemy. Na łóżko sobie śmigniemy. Niech tam patrzy na edytację. O. Teraz brzoza. I skończymy dom. Cyk. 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 Ile tam jest tej brzozy? Dobra, to jest chyba ostatni kawałek, jaki będę mógł. No, to ostatni kawałek brzozy. Aha. Aha. No nie. No nie no. Cyk, dobra, teraz mam na pusto. No. Idziemy. Ała. O, żółwie.
Nie w złym miejscu. Tutaj. Teraz można dokończyć budować. Kurde. Staram się jak najbardziej zaoszczędzić na tym drewnie. Tu będą okna. A tutaj będą po prostu cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk, cyk. Cyk, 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 cyk. O, idealnie drewno wystarczyło. A na drzwi nie wystarczyło. Ale na dach już tak. Teraz nie musimy brzozy ścinać. A teraz będziemy kopać. No ja chodzę tak, jakbym miał kucać. Jakbym kucał. Cyk, patyk. Nie, teraz mi się jakaś piosenka o patyku przypomniała. Patyk, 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 patyk. Tak o, jakoś leciało chyba. Tam. Nie chcę w wodzie kopać, ja będę kopać. Dobra, już mamy tutaj kamień. Naprawdę dawno mnie nie było, bo tam nie nagrywałem kilka lat chyba tego. Nie no, dwa lata? Dwa lata chyba życia z Minecraft nie nagrywałem. Nie wiem, bo trzy wyświetlenia, no to po co takie coś nagrywać? Ale wrzuciłem pytanie, to jedna osoba chce, a więc robię.
Dobra. Wyciągnijmy na razie. I kurde. Tutaj. Tak szybko drzwi skraftować. Bo mamy trzy drogi. Cyk, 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 cyk. Nie, spać. Ue. Aha, tylko, bo to tak przez cały kamień wykorzystałem na ten, na piecyk. No bo jeszcze zrobię sobie zapas tego kamienia. Cyk, cyk. Do domku. I będziemy drewniane itemki craftować. Tylko nie przepaliłam chyba całego drewna. No, raczej nie. Nowy przepis. Wow. Cyk. Skrzynkę tu skraftujemy. Cyk. Cyk. Tutaj będzie chodnik, to, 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 to. Drzwi. Dobra. Teraz idziemy na zdobywanie mięsa do żarcia. Co to jest? Pancernik. On groźny jest? Dajcie znać w komentarzu. Ja nie wiem, ja dawno nie grałem w Minecrafta w ogóle. A jak grałem, to go nie spotkałem, a więc nie wiem, czy jest groźny, czy nie.
Gdzie mogą być jakieś moby? Dobra, cyk, cyk. O, dynie. Ej, właśnie, bo jak są dynie, to znaczy, że jest gdzieś blisko wioska. A więc pewnie tu gdzieś jest blisko wioska. Tą wioskę musimy znaleźć. Tylko nie wiadomo, gdzie jest. Może tam? Alpaka. Dwie alpaki. Nie przyda mi się alpaka. Dobra, nie ma. Dobra, ale tam jest za to świnia. Cyk. Kolejne alpaki, no co jest? Tam też są dynie. Tutaj jest wioska gdzieś. Za górami, za lasami. <laughs> Dobra. Tutaj będzie? Nie ma. Dobra, ale tutaj coś, coś dziwnego się stało. Nie ma, no. Kurde. Nie, nie, nie. Ała. Widzę, że owca też tutaj wpadła. No ale... Nie ważne. A właśnie, nie muszę jeść mięsa. Może mogę zrobić farmę i z farmy ten właśnie nasiona sadzić. Więc nie muszę szukać tego mięsa. Dobra. Teraz do domku.
Yy, tam jest. Chyba. Kiedyś też zgubiłem domek. No i... Czekaj, ile razy mi świat usunęło? Trzy razy. Więc trzy razy domek straciłem. A w jednej części, w jednej części zgubiłem po prostu. Dwa razy albo trzy. Nie wiem, nie pamiętam już. Ha, a tutaj można zrobić farmę, właśnie. Tutaj. Trzeba było to... Motyką się powycina. Ale ja głodny jestem. Dobra. Palec mi się zapisał. Mm, mam patyki. Dobra, mam kawałek zrobić. Cyk. Gdzie jest? Mikrofon włączyłem. Cyk. Mogę iść zrobić farmę. Nie zadeptała mnie. Tylko żeby owca mi tego nie... Może bliżej wody tutaj gdzieś. Na razie... O kurde. Dobra, czekaj. Do domku. Tutaj cyk. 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 Zostawmy sobie mięso, ale to możemy schować. To nie jest. To. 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 Teraz czy to się dyni na nasiona. O, w sumie po co ja? Więcej dyń będzie, będzie miał. To się nazywa biznes. Dobra, to miałem to. O, świnia boczek. Albo hot dog.
Świnia była, świnia się zmyła. Dobra, teraz musimy... No, czy ten pancerniak jest groźny? Nie wiem, bo on się tak jakby mnie boi. Ale... Taki dziwny trochę jest, taki groźny trochę. Pancerniak to pancerniak, nie? Nawet nie wiem, czy go dobrze nazywam. Raczej tak. Dobra. To jest jakiś węgiel? Chyba nie ma. Dobra. A chodźmy na tamtą wyspę, bo tam nie patrzyłem nic. Totalnie tam na nic nie patrzyłem, czy jest krowa. Właśnie zbroję sobie trzeba zrobić. Dobra, na razie przepłyńmy. Cyk, oj. Cyk, cyk, cyk. Szara owca. Mm, dobra, chyba muszę wracać. Są zwierzęta i drzewa, no jak na każdej tej... Jak na każdej tej wyspie. O, wyspa. O, wilk. W zbroi. Dobra, ale to tyle na ten odcinek, a więc pa.